Radujmy się, bracia, w Panu, powiadam, radujmy się. Radujmy się, bracia, w Panu, powiadam, radujmy się. Radujmy się, powiadam, radujmy się. Radujmy się, powiadam, radujmy się. Radujmy się, bracia, w Panu, powiadam, radujmy się. Radujmy się, bracia, w Panu, powiadam, radujmy się. Radujmy się, powiadam, radujmy się. Radujmy się, powiadam, radujmy się. Radujmy się, bracia, w Panu, powiadam, radujmy się.